Na skrzyżowaniu obok Białego Klasztoru w Nowym Sączu trwa montaż kamer nad sygnalizacją świetlną. To rejestratory przejazdu na czerwonym świetle, czyli tzw. system Red Light instalowany przez Inspektorat Transportu Drogowego. System ma poprawić bezpieczeństwo, a sądeckie skrzyżowanie jest jednym z 30 skrzyżowań w Polsce, które zostały wytypowane na podstawie analizy ruchu drogowego.
Jest to jedno ze skrzyżowań, które w naszej ocenie jest zagrożone różnego rodzaju zdarzeniami drogowymi, wypadkami, kolizjami, ze względu na to, że kierowcy nie stosują się do sygnalizacji świetlnej, że wjeżdżają na czerwonym świetle na skrzyżowanie.
I jak dodaje Monika Niżniak z Inspektoratu Transportu Drogowego, w ciągu analizowanego okresu, czyli 3 lat, doszło w tym miejscu do zdarzeń drogowych, w których obrażenia odniosło ponad 30 osób, stąd decyzja, aby to skrzyżowanie objąć automatyczną kontrolą z wykorzystaniem systemu Red Light.
To system kamer. Część z nich monitoruje samo skrzyżowanie, monitoruje również sygnalizatory świetlne. W momencie, kiedy nadawane jest czerwone światło na sygnalizatorach, włącza się kolejna grupa kamer, która już rejestruje sam moment popełnienia wykroczenia przez kierującego.
Kamery są na tyle inteligentne, że mogą ocenić, czy faktycznie doszło do naruszenia przepisów ruchu drogowego. Śledzą także tor poruszeń pojazdu po skrzyżowaniu, a do materiału dowodowego automatycznie przypisywanych jest szereg danych, takich jak sam moment popełnienia wykroczenia, czas jego popełnienia, a także czas, który upłynął od momentu włączenia się czerwonego światła do momentu, kiedy kierowca zdecydował się przejechać za sygnalizator. System automatycznie także sczytuje tablice rejestracyjne samochodu. W całej Polsce działa już ponad 20 skrzyżowań z systemem Red Light, a od momentu ich zainstalowania jest zdecydowanie bezpieczniej.
Kierowcy zdają sobie sprawę z tego, że skrzyżowanie jest monitorowane, poza tym nie ukrywamy informacji o tym, że prowadzimy kontrolę na określonym skrzyżowaniu. Poza tym informacja dla kierowcy, kiedy widzi żółte kamery, to jest sygnał, że skrzyżowanie jest kontrolowane, wpływa dyscyplinująco na kierowców.
Obecnie system jest na etapie montażu, a firma, która się tym zajmuje, przygotowuje się do odbioru urządzeń. Jeśli testy przejdą pozytywnie, to rejestratory przejazdu na czerwonym świetle zaczną działać na przełomie sierpnia i września.